Cześć, jestem Mroczny Raptor. Powiem tak, nie nagrywam filmu, bo mi się nie chce, ale dzisiaj chyba wleci. Ale jak na razie to zobaczcie, gdzie ja jestem. Dokładnie, jestem w górach. Wczoraj byłem w Karpaczu. Eee, mam coś telefon w C S, ale to będzie można zobaczyć na TikToku. Nie wjeżdżałem na Śnieżkę, bo jeszcze to nie ma wyciągu. Nie byłoby trzeba iść pieszo, ale nie chciało się. Jechałem na kopę. Widać jakie na TikToku jakie były widoczki. Hotel z basenem. Tam gdzieś jest basen. Nie pokażę dokładnie. Mm. Dzisiaj wyjeżdżam. W piątek przyjechałem. Dzisiaj jest niedziela. Wyjeżdżam. Mm. Tak oto się mój wjazd w góry kończy i teraz z Dolnośląskiego do Lubuskiego. Trochę będzie się jechało. Jakieś trzy cztery godziny tylko. Tylko spokojnie, tylko. No ale tak to wygląda. Życie. Trzeba mieć, chcę wykonać jakiś cel, poświęcić na to dużo czasu. Dobra. Muszę kończyć, bo jeszcze muszę popakować się, zobaczyć, czy wszystko mam spakowane, więc nara.